Jeżeli chcesz wynająć sportowy samochód, to A45 to idealne rozwiązanie. Ten samochód posiada wszystko to, co potrzebujesz, żeby spędzić zajebisty czas ze swoimi znajomymi albo ze swoją kobietą. Podgrzewane, wentylowane siedzenia. Będzie chciała Purple Snake, jest Purple Snake. Będzie chciała pooglądać gwiazdy, jest panorama. Ten samochód za jeden dzień kosztuje tyle, co na rynku we Wrocławiu wydasz na oscypki. Więc wpadaj na Diament. Jak to zapierdala, jak to gada, człowieku! No a jeżeli będziecie chcieli podwieźć jej matkę do koleżanki spokojnie, no to wrzucasz sobie komfort i samochód jak każdy inny. Dobra, jedziemy.
Jak wrażenia, panie kierowco?
To jest demon. Poproszę o wentylowane siedzenia. Dobra. Zapraszamy do skorzystania z naszej oferty, a jest to najsłabszy samochód w naszej flocie. Będzie mi ten. <laughs>
Cała kolumna.
Jeszcze za nami dwa powinny być.
No.
Kurde, ale leci.